Cześć, witajcie. Dzisiaj opowiemy o przygotowaniu roweru do jazdy. Można też uznać o przygotowaniu roweru do jazdy w czasie sezonu letniego, sezonu zimowego. Od czego zaczniemy? Ogólnie od przeglądu roweru. Żeby było krótko, treściwie na temat. Dla mnie zawsze pierwszą rzeczą to jest stan ogólnie wizualny, czyli przypatrzymy się na poszczególne elementy, dotykamy roweru, sprawdzamy. Może zaczniemy od hamulców. Sprawdzamy ogólnie stan hamulców, czyli klocków, w jakim stanie są klocki, czy nie są wytarte. Stan wizualny pancerzy, czy nie ma jakichś mega zagięć, które blokują linkę. Sprawdzamy ogólnie stan klamki, czy nie ma luzów. To jest jedna rzecz. Tak samo się dotyczy tylnego, jak i przedniego. Drugą rzeczą sprawdzamy stan opon, stan ogumienia, sprawdzamy stan zużycia bieżnika, czy nie ma jakichś spękań. Tutaj akurat widzimy, że opona jest bez większego ciśnienia, bez powietrza. Można je nacisnąć, sprawdzić, czy nie ma jakichś spękań bocznych. Tutaj akurat w tym przypadku są, czyli trzeba będzie najprawdopodobniej wymienić oponę. Ważną rzeczą jest odpowiednie ciśnienie opony. Krótko powiem, na każdej oponie jest z boku napisany zakres ciśnień, od jakiego do jakiego pompujemy. To by było może na temat opon, krótko. Drugą rzeczą przy powieszeniu roweru na stojak, jaki jest stan kół, czyli w zasadzie osi kół, czy nie ma luzów kół. To jest też bardzo ważne, bo to będzie wpływać bardzo mocno na stan, na jazdę. Drugą ważną rzeczą to jest stan napędu, czyli napęd uznajemy jako korbę przednią, zębatkę z tyłu plus łańcuch. Do tego tutaj mamy jeszcze rower z przerzutkami. Ważną rzeczą jest też stan przerzutki, do czego przejdziemy za chwilę. Tutaj akurat widzimy, że rower ma napęd dosyć ubrudzony. Widać, że jest nienaoliwiony. Jak to zrobić? Najprościej ustawić łańcuch w takiej pozycji, żeby nam nigdzie nie ocierał. Zakręcamy korbą. Najprostszym sposobem jest naoliwienie łańcucha. Mamy już część łańcucha naoliwioną. Co później robimy? Po naoliwieniu całości łańcucha na całym obwodzie trzeba zakręcić korbą, żeby olej wniknął do środka. Kiedy to zrobimy, no to po jakichś paru obrotach korbą, trzeba ten łańcuch wytrzeć z zewnątrz, ponieważ łańcuch ma być naoliwiony w środku, nie na zewnątrz, żeby nie łapał nam brudu. Bierzemy jakąś szmatkę, możemy to zrobić w ten sposób. Wycieramy go do sucha z zewnątrz. Uznajmy, że ten łańcuch jest naoliwiony.
Następnym elementem do sprawdzenia w rowerze, ważnym elementem jest korba albo stan osi korby, potocznie zwanego suportem, różnego rodzaju są suporty. Powiedzmy, że jest to sprawdzenie takie pobieżne. Przy powieszeniu, ustawieniu go w miarę sztywno, sprawdzamy luz boczny. Tutaj akurat tych luzów nie ma, czyli uznajemy i kręcąc korbą jeszcze możemy sprawdzić ewentualnie, czy nie ma jakichś trzasków, stuków. Też bardziej będzie to odczuwalne podczas jazdy na bardzo niskich biegach, czyli mocnych biegach, wtedy można to stwierdzić. Tutaj akurat powiedzmy, że tego luzu nie ma. Teraz skupmy się ogólnie na stanie wszystkich punktów mocowań, czyli osadzenia mostka kierownicy, skręcenia samych kół, śrubach, które mocują hamulec, przedni, tylny. No jest tych elementów dosyć dużo. Ważną rzeczą jest też sprawdzenie dokręcenia przerzutki samej, więc po prostu wezmę klucz. Tutaj mam klucz numer 5, klucz numer 4, w zależności od łba śruby. I po prostu sprawdzamy dokręcanie. Jakąś siłą, tutaj akurat delikatnie trzeba było dokręcić. Tak samo robimy z śrubami osadzenia V-brake'ów hamulca. Sprawdzamy dokręcenie śruby osadzania przerzutki przedniej. Tutaj też delikatnie jest niedokręcone. Tutaj mamy śruby korby. Tutaj jest klucz o innym rozmiarze. Weźmy taki klucz. Tutaj jest siła, bardzo duża siła dokręcenia, około 40 Nm. Czyli trzeba się dobrze zaprzeć, ostrożnie, żeby sobie krzywdy nie zrobić, żeby się klucz nie zsunął. Dokręcamy. To jest też bardzo ważną rzeczą. Wszystkie te czynności trzeba wykonywać regularnie, okresowo. W przypadku, kiedy nie potraficie pewnych czynności wykonać sami, zapraszam do swojego warsztatu, który mieści się na Spalicach przy ulicy Wrzosowej 7. Chciałem jeszcze przypomnieć, że przed każdym wyjazdem, krótszym czy dłuższym, trzeba zaopatrzyć się w podstawowe narzędzia typu pompka rowerowa, moim zdaniem najważniejsze. Do tego zestaw dentek odpowiednich do rozmiaru koła, łatek, łyżek do opon i jakichś podstawowych kluczy, które można kupić w takiej formie przybornika. W następnym odcinku, na który serdecznie zapraszam, omówimy wymianę opony, wymianę dętki, jak ściągnąć i zamontować koło.